No, zapowiada się przepiękny dzień. Rano, a już słońce strasznie wali. Trzeba siąść na rower i jechać gdzieś. Ot tak bez planu. Chociaż jakiś tam plan trzeba mieć. No, ten, ten plan minimum na dzisiaj i maksimum chyba też. Nie mam za dużo czasu, mam mniej, mniej więcej półtorej do dwóch godzin na tą przejażdżkę. Mm, o jedenastej muszę być w domu. Tuż przed jedenastą. Ten plan minimum to kierunek rynek. Tam jest taki nowy kącik w rynku, nieduży. Zabudowany w, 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 w sobotę, a w niedzielę o dwudziestej jest otwarcie. O dwudziestej było otwarcie. No półtora dnia temu. Trzeba zobaczyć, co tam się dzieje. A potem pojadę tam na północ miasta, tu w moje rejony, na północny wschód miasta, tam do McDonalda, tam jest fajnie, przyjemny chłodek. Tam pewnie wypiję zimną Coca-Colę, coś tam jeszcze, może lody. I do domu. A jak było, to wam pokażę po przyjeździe. No witam, witam. Dziś jest wtorek, godzina dziewiąta rano i znowuż przyjechałem sobie rowerkiem o tej, o, te, o tej porze, bo jest chłodniej. Przyjechałem do rynku zobaczyć, czy salon miejski jest już używany. No półtora dnia po otwarciu. Przypomnę, otwarcie było w niedzielę o dwudziestej, a dzisiaj wtorek, dziewiąta rano, jest mniej więcej półtora dnia, dzień i troszeczkę. No więcej niż dzień. Ciekaw byłem, czy w salonie od rana będzie już ruch i kto będzie w tym salonie. No jest jeden tam człowiek, uciął sobie drzemkę, czy tylko, no przymknął oczy i leży w tym takim mm, e, miejscu z siatki. Na takiej siatce są cztery poduchy, on na tej siatce leży, głowa na poduszce i, i e, twarzą do słońca. No, a, patrz, a patrzę też, gdzie siedzą, bo już kilku wstało tu, tutaj tubylców z rynku, z placu Tekli. Tam za, z tyłu, za kamerą jest taki mały placyk z figurą świętej Tekli. No i tam od lat, od lat, od kilku już pokoleń, kilku pokoleń zbierali się tutaj miejscowi, hmm, takie miejscowe fioletowe nochy. Wiesz, o czym mówię, o kim mówię. No. Ciekaw byłem, czy tu też się przyjdą rano od razu byczyć, czy nie. O, wieje wiatr, pewnie będzie huczało.
A póki co fioletowe nochy okupują swoje stałe miejsca w cieniu tam na wprost, no, dawnej kawiarni u Sołtyków. Trzech tam już widzę. Nie, to są ludzie zieleni miejskiej chyba. No, nieważne. Ale tu w rynku nie widzę. Nie, nie widzę zielonych noch, yy, sinych nochalów. Nie, nie ma. Nie ma. A na placu Tekli też chyba nie ma jeszcze. Tam pod pomnikiem jeden siedzi. No, wieje dosyć silny wiatr, nie wiem, czy nie będzie huczało w mikrofonie. Ja mam prostą kamerkę z prostym mikrofonem. Taki wiatr jest bardzo, bardzo złym zjawiskiem. Ale no nie wiem, zaryzykujemy parę słów. Yy, w pół do dziesiątej w, w salonie miejskim jest już, no jak powiedziałem kilka, to bym przesadził, no ze mną cztery osoby. No powoli, powoli salon jak gdyby przyzwyczaja. No ludzie przychodzą zobaczyć co to, jak to, jak się siedzi. Pewnie posiedzą kilka minut i pójdą swoją drogą. No, jak wszystko co nowe, zwłaszcza w Kielcach.
A tam zaraz przejdziemy z drugiej strony. O, widzisz, tam są do leżenia takie.
Hamaki.
Miejski salon. Poczekaj, zapraszam
Drewniany.
czwartego sierpnia, czyli jutro o dwudziestej.
Dzisiaj.
A, a bo to dzisiaj czwarty o dwudziestej.
Mhm. No. Ciekaw byłem, czy tu też się przyjdą rano od razu byczyć, czy nie. O, wieje wiatr, pewnie będzie huczało. A ten starszy pan zdziwiony ogląda, jak młody pan byczy się tam w słoneczku, na tym takim prostokącie z siatki. Boi się podejść, no musi się oswoić, boi się podejść. Może po południu albo jutro. Sam tu pewnie przyjdzie posiedzieć, może z kolegami. No nie wiem, czy dzisiaj jest też wiatr, czy będzie huczało, czy będzie słychać, ale tu w niedzielę jak byłem, opowiadałem o tym, jak przy salonie miejskim spotkałem, spotkałem strażników i krótka rozmowa, no dwie, trzy minuty, no poszła dyskusja o tym, czy ten salon jest potrzebny, czy nie. Strażnik wtedy tak popatrzył na mnie. Proszę pana, moim zdaniem ten salon miejski jest tu w ogóle niepotrzebny. A dlaczego? A proszę pana, dlatego, że tutaj przyjdą te menele tam z placu Tekli, rozsiądą się i co? I tutaj pan też, też między nimi sobie usiądzie odpocząć? Dadzą panu? No, robi się już gorąco. Przyjechałem na chwilę do McDonalda napić się czegoś zimnego. O, tam rower stoi. Na to McDonald's za mną z tyłu. Nie wiem, czy będzie widać jakiś napis u góry. Widać. Wejdę do, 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 do wewnątrz, zobaczymy coś zimnego na dziesięć minut.
No jestem już w McDonaldzie, siedzę. Wszedłem tutaj, ale strasznie też gorąco. Myślałem, że będzie chłodniej, że klimatyzacja, jak to zwykle w McDonaldzie. Nawet powiedziałem tej pani przy kasie, że no, przydałaby się klimatyzacja. A pani mówi, jest, jest. No to trzeba włączyć. Ona włączona, tylko że za dużo może osób. A ja tak patrzę po sali, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no siedem, osiem osób, ale w dosyć sporym lokalu. Zaraz ci pokażę ten lokal. Więc osiem osób, nawet rozgrzanych tak jak ja. Także cieknie pot z czoła, nie wytworzy tyle ciepła, żeby klimatyzacja się zatkała. Po prostu prawdopodobnie albo dawno niekontrolowana jest zatkana i nie działa, albo wręcz wyłączona, bo przecież to ciągnie sporo prądu. Wiem, tu tupię nogą stolik i tak drży stolik. Ledwo żyję. Zaraz ci pokażę. A, co kupiłem? Nie, nie, no nie kawy, nie kawy. Poprosiłem tą panią o taką zimną Coca-Colę, kolę w takim pudełeczku firmowym, że na mały kubek, bo ta pani się pyta, czy duży kubek. Czy dużą. Ja mówię, a co znaczy dużą? Wiadro, dwa, litr, półtora? Nie, taki duży kubek, półtora, pół litra. No proszę panią, <laughs> ja nie do kąpieli, ja się chciałem napić dwa, trzy łyki czegoś zimnego. Kąpał się przecież nie będę. No to średnią. A ile średnia? No zero przecinek trzy, a jeszcze trochę mniejsze zero przecinek dwadzieścia pięć. No to ten mały proszek. I wziąłem też lody, taki deser, no takie coś, z czekoladą i z yy, śmietaną. Tak pani mówi, że jest to lody Magnum, tylko tyle, że z automatu, nie, nie na patyku. Magnum z automatu i na końcu kapnięcie troszkę czekolady i nie wiem co to jest, zaraz, zaraz ci powiem co to jest. Spróbuję. A potem ci pokażę salkę. No oczywiście klima nie działa, no bo skąd to McDonald's ostatnio. No za to razem zapłacili mi tak dużo. Trochę byłem nawet zdziwiony, siedem pięćdziesiąt. E, w tym sześć złotych te lody chyba, nie wiem czy sześć, sześć chyba. A półtora złotego ten napój Coca-Cola. Ta pani mówi cola, a przecież Pepsi Cola też jest cola i Hot Cola jest cola. To się nazywa Coca, nie cola. Ale tu w tej firmie powinni wiedzieć, co ja się nazywa. Ale przecież to nie moja firma, to cóż będę dziewczynę uczył, nie? Myślę, może ja się mylę. Potem ci pokażę salę, a na razie wypiję, póki nie, nie zagrzało mi się. Tak, to jest mój zakup. A to jest pani z okienka za szybą.
Tam w oddali za tym słupem, może widzisz, ja faceta nie widać, bo jest schowany za słupem. Facet ma rozwinięty e, laptop. Zobacz, tu w McDonaldzie jest bowiem no, dostępny e, internet, przez Wi-Fi oczywiście. Przed, przed McDonaldem też działa. Kiedyś byłem, sprawdzałem, faktycznie działa, chociaż słabiuteńko. Bardzo wolny jest ten, ten tutaj internet.